Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Romuald Mieczkowski, Mój barbarzyńca, wiersze wybrane. Na litewskim paszporcie. Trudno się żyje polskim wierszom pisanym na litewskim paszporcie. Na Litwie chowają się po szufladach, czasami upiększą jakiś jubileusz, pod sufity patetycznie ulatując. W Polsce bywają jedynie ciekawostką, choć historia zna również przykłady ich niezwykłych wzlotów. Tu Miłosz startował do swej wielkości na litewskim paszporcie. Pani mnie pyta. Pyta pani, w jakim języku myślę. Myśli się w języku miłości lub jej braku, bez słów i alfabetu. Myśli się w języku wiosny bądź jesieni, w języku radości albo tęsknoty. I modlę się, proszę pani, jak umiem, w języku modlitwy. A w jakim języku ja liczę? Liczę, droga pani, w języku strat i zysków, jak w noc lipcową gwiazdy się liczy. A gdyby była raptem wojna, po jakiej stanąłbym ja stronie? Ja, proszę pani, zszedłbym z drogi wojnie.
Rozważania latawca. Zapomniany przez ludzi i ptaki, zawisłem bezużytecznie. Ja, który byłem z barw utkany. Z lotu papierowego ptaka widzę siebie niczym słoneczne miasto, które wypełnia woda. Długo będę czekał, zanim potarga mnie wiatr. Potem spokój. Szklanym pędzelkiem namaluję białe domy. I wyjdą z domów ludzie i pójdą ludzie w świat. Czytał Bogdan Dmowski.